Cześć wszystkim. Jesteśmy dziś ponownie na mojej działce i powiem Wam, że już powoli tutaj czuć wiosnę. Zobaczcie na kompost. Ma już zupełnie inną strukturę. Fajnie tutaj rozmarzło z wierzchu, ze względu na to, że na zewnątrz jest dość ciepło. Termometr wskazuje około 9 stopnia Celsjusza, więc fajnie tutaj będzie się pomalutku ta pryzma nagrzewać. Jak sobie popatrzymy na grządki, no to one jeszcze są pokryte dość grubą warstwą śniegu. Natomiast takie kopce, które są zrobione właśnie ze zrębek, już się tutaj przez ten śnieg przebijają. Tam gdzieś dalej widać też gdzieniegdzie właśnie ten obornik przekompostowany, który tutaj wysypywałam jesienią. Więc co nieco już zaczyna powoli. O, ciężko się idzie po takim śniegu, on jest śliski, on jest gęsty. Ile go jest, to możecie sobie zobaczyć na przykładzie tutaj o, takiej warstwy. Zobaczcie, tu jest właśnie beczka. Więc zobaczcie, widać, że to jest około 30 cm śniegu. No, jeszcze ma co rozmarzać, ale pomalutku, pomalutku i dojdziemy do wiosny. Dzięki temu, że ta ziemia jest pokryta śniegiem, to aż tak bardzo nie poprzemarzała. Natomiast no, będziemy musieli czekać, aż na tyle ten śnieg zejdzie, aż na tyle tutaj te grządki się nagrzeją, żeby można było wysiewać. Tutaj, gdzie ja posypałam jakiś czas temu, chyba to był tydzień temu, a może 2 tygodnie temu, swoim popiołem drzewnym z kominka, no to troszeczkę lepiej się zaczyna ten śnieg rozpuszczać, bo już gdzieniegdzie przebijają się te grządki. Natomiast tu, gdzie nie sypałam nic, no to możemy zobaczyć, jaka warstwa śniegu jest. O, zobaczcie. No ja myślę, że tak na no może 5, może nawet więcej, 5-7 centymetrów tutaj spokojnie będzie. Także tak to u mnie wygląda. Pod spodem no czuć, że jest jeszcze wszystko tak dosyć zmarznięte, no ale jak to ma być, jeżeli jest cały czas gruba warstwa śniegu. No i jeszcze do niedawna były mrozy, przynajmniej tutaj w tej części Polski. Także tak to wygląda u mnie. Cieszę się, bo jest słoneczko, aż się chce już wracać do ogrodu, już pracować, ale trzeba się wstrzymać, żeby zrobić to o czasie.
No, na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.